W życiu potrzeba pasji. Druga wizyta u Wiktorii. To już listopad. Przyzwyczaiłam się, że moje życie zacieśniło się do wielkości mojego pokoju, którego nie opuszczałam. Wszystko dokonywało się w nim. To również granice pokoju zakreślały horyzont moich myśli. Nie wychodziły one poza niego, lecz zamykały się w jego ścianach. Było zbyt wcześnie rano, jak na wizyty, kiedy ktoś zapukał do moich drzwi. Dla mnie to wszystko jedno, bo i tak już nie spałam. Sypiam bardzo kiepsko, snem urywanym i niespokojnym. To dziwne, że ktoś przychodzi tutaj, pewnie pomyłka, pomyślałam. Ale poprosiłam do środka. I oto ujrzałam ponownie dziewczynę, która ostatnim razem przedstawiła się jako Maria Luiza. Upłynął może tydzień od dnia, kiedy tu pierwszy raz przyszła. Nic się nie zmieniła. Tak to jest, że kiedy spotykamy kogoś pierwszy raz, jakoś zapamiętujemy coś szczególnego w nim. W niej wyjątkowy był jej uśmiech. Nie zmuszała się do niego. Nosiła go, jak czułam, w sobie, w swoim wnętrzu. Widać go było w spojrzeniu, w słowach, które wypowiadała, w jej gestach, ruchach. Pełno było w niej równowagi i harmonii, pewnej elegancji. Poruszyłam się na jej widok. Pochwalony Jezus Chrystus, powiedziała, po czym zaczęła się zbliżać do mojego łóżka. Troszkę rano, ale przechodziłam tędy i pomyślałam, że wejdę. Zapytam, czy może coś pani potrzebuje, może trzeba coś kupić, przynieść wody, cokolwiek. Rozglądała się po mojej izbie. Oj, trzeba by było, trzeba na pierwszy rzut oka ogarnąć ten wielki bałagan, otworzyć okno i drzwi, zrobić przeciąg i wywietrzyć, zrobić pranie. Ale udawała, że tego akurat nie dostrzega. Dalej ciągnęła. Może jakieś lekarstwa są pani potrzebne? Nagle się zawahała. Zbliżyła się jeszcze bardziej. Chciała, żebym sobie ją przypomniała. Pani Wiktorio, to ja, Maria Luiza. Byłam tutaj w zeszłym tygodniu, pamięta pani, prawda? Dobrze się pani czuje? Chcę tylko pomóc.
Cisza. Już sama jej obecność, wydawało mi się, wystarczyłaby mi, gdybym tylko mogła uwierzyć, że nie jest ona zjawą. To dziwne, z jednej strony nie chciałam, by ktokolwiek do mnie przychodził. Z drugiej czułam się tak dobrze w jej obecności. Nie wiem nic więcej o niej poza jej imieniem i tym, że po prostu przyszła, nie wiem ani skąd, ani dokąd idzie, gdy stąd wychodzi. Patrzyłam na nią, jakby z niedowierzaniem. Pani się pewnie zastanawia, jaki mam w tym interes, że przychodzę i pytam, czy pomóc, prawda? Nie czekając na żadną odpowiedź z mojej strony, jak ktoś przyzwyczajony do tego rodzaju sytuacji, nadal mówiła. Z moją siostrą od niedawna zaczęłyśmy pomagać innym. Zatrzymała się na tych słowach, jakby wahając się, czy to na miejscu powiedzieć, że ci inni to przede wszystkim starzy, osamotnieni, chorzy i bardzo biedni ludzie. Pielęgnowały chorych w ich domach, zmieniały, jeżeli była taka konieczność, opatrunki, podawały lekarstwa, opatrywały rany. Ale ponadto przynosiły im jedzenie, które same przygotowywały. Często też czuwały przy łóżkach umierających, aby nie odchodzili w samotności. Przyszłam do pani, bo powiedziała mi o pani istnieniu pewna kobieta. Mówiła, że bardzo się pani przyda czyjaś obecność. To prawda? Naturalnie i wprost zapytała. Za to ja szorstko odparłam. To zależy. Chciałam, żeby moja odpowiedź była obojętna. Ona szybko podjęła. Zależy od czego? No właśnie, od czego? Przecież to głupie wpierać sobie i jej przy okazji, że nie chcę, aby tutaj przychodziła. Ale jakoś nie chciałam i chciałam zarazem, żeby tak było. Nie zawsze miałam ochotę, żeby ktoś mącił mi spokój, a tu nie odgadniesz, kiedy wróci i zacznie szczebiotać. Musiałam przyznać, że trochę mnie denerwował szczebiotliwy, młody głos tej dziewczyny. Wydawał się czysty, jakby jeszcze żaden ból go nie złamał. Znowu zaczęłam odczuwać ten żal, który ogarnia mnie coraz częściej, z którym nie mogę dać sobie rady, osłabia mnie za każdym razem coraz bardziej. Czuję się tak skrzywdzona przez życie, tak niesprawiedliwie potraktowana przez nie. Dlaczego?
Nie rozumiałam tego żalu i nie dotyczył on czegoś konkretnego, ale wszystkiego. Tylko jedno miałam w głowie, że zmarnowałam sobie życie, że już nie ma odwrotu, że jestem bezsilna i że nie chce mi się żyć. Niepotrzebnie więc zgadzać się na te wizyty i przyjmować ofiarowaną pomoc. Teraz to już za późno. Zdecydowanie za późno. Dlaczego wcześniej nikt nie chciał mi pomóc, tylko właśnie teraz, kiedy już tej pomocy nie potrzebuję? Teraz to po prostu jej już nie chcę. Ta sytuacja jeszcze bardziej wyolbrzymiała moje cierpienie. W oczekiwaniu na moją odpowiedź dziewczyna sama zaczęła. Pani Wiktorio, z radością do pani tu przyjdę i czy ja, czy moje siostry przyniosą coś pani ciepłego do zjedzenia. Przy okazji porozmawia pani z kimś. Nie będzie tak sama tutaj przez cały dzień, a nawet co to jest jeden dzień, wzdychając wtrąciłam, kiedy przez całe życie było się samą. Zaczęłam się skarżyć. Pani Wiktorio, to niemożliwe, że pani przez całe życie była sama. Tylko spojrzeć na panią i od razu widać taką dobrą duszę u pani. A mówiąc to, wzięła mnie za rękę. Tak, dobrą duszę. Powtórzyłam za nią cicho. Jej dłoń była ciepła i gładka. Promieniała, stanowiła więź między nami. Poczułam, jakby przepływała przeze mnie świeża krew. Chciałam tylko tak siedzieć. To znaczy, że tak? Zgadza się pani, żebyśmy do pani przychodziły, prawda? Naprawdę bardzo się cieszę. Zobaczy pani, że powoli powróci pani do sił. Naprawdę. Patrzyłam na nią, sama nie wierząc, jak dałam się przez nią zmanipulować. Przecież nic takiego nie powiedziałam. Jednak żal mi się jej zrobiło, żeby się sprzeciwiać. Widziałam, że szczerze się cieszyła, że się zgodziłam. Jej bliskość dawała dużo. Wniosła do mieszkania pewien pokój, za którym tęskniłam tak bardzo. Przybliżyła się jeszcze bardziej, jakby podkreślając, że to, co teraz powie, jest bardzo ważne.
Następnym razem, kiedy do pani przyjdę, może pomogę pani wstać z łóżka. To na pewno pani pomoże w wyzdrowieniu. Przejdzie się pani. Przerwałam jej gwałtownie. Nie chcę wstawać, nie chcę zdrowieć i nie chcę waszej jałmużny, nie chcę litości, nie chcę niczego zmieniać, nigdzie iść, niczego robić, rozumiesz? Zaczęła prawie krzyczeć. Już od dawna niczego nie muszę. Rozumiesz? Zrobiło się zupełnie cicho. Patrzyła na mnie wielkimi, trochę przestraszonymi oczyma. Była za młoda i zbyt naiwna, żeby mnie zrozumieć. Chyba przesadziłam, pomyślałam. Już trochę spokojniej chciałam jej wytłumaczyć, dlaczego nie chcę. Przez całe życie coś musiałam, rozumiesz? Teraz nic nie muszę. Jestem wolna od wszystkiego, od wszystkich. Teraz nic nie chcę i nic nie muszę. Rozumiesz? Sprawiała wrażenie, jakby chciała mnie zrozumieć naprawdę, co nie było łatwe. W końcu wstając, spokojnie zaczęła. Nie wiem, czy rozumiem, ale teraz, kiedy pani robi, co chce i do niczego się nie przymusza, wciąż na mnie patrzyła. Teraz musi być pani szczęśliwa, prawda? Zaczęłam się śmiać, a powoli mój śmiech stawał się coraz bardziej nerwowy. Dziecko moje, szczęśliwa? Z takim życiem i w moim wieku szczęśliwa? Chciałam wstać z łóżka. Pomóż mi wstać. Nieumiejętnie, ale z chęcią zaczęła podawać mi swoje ramiona jako oparcie. Jesteś silna, młoda jeszcze. Nie marnuj sobie życia na jakieś tam świątobliwe marzenia ratowania świata. Świata i tak nie zmienisz. Jest zepsuty od środka. Jesteś młoda, więc ciesz się życiem, bo zanim się obejrzysz, skończysz jak ja. Stałam przed nią, a mój wygląd był, jaki był. Jestem szczęśliwa w tym, co robię i jak żyję.
A mówiąc to, zacisnęła swoje młode dłonie na moich zwiotczałych ramionach. Tam głupoty mówisz. Młoda to i głupia jeszcze jesteś. Jakie to szczęście zachodzić do cuchnących nor, gdzie bieda i cierpienie odbierają ludziom ostatki życia, jeśli życiem to można nazwać. I zaczęłam powoli chodzić po izbie. Denerwowała mnie. Dlaczego przy niej czuję się w obowiązku usprawiedliwiać moją niechęć do niczego, moje leżenie, nic nie robienie? Tak, to prawda. Każdego dnia dotykam cudzego bólu. Jednak nie wyobrażam sobie dnia, w którym nie szłabym do ich domów, nie spotykałabym się z ludźmi, tak jak teraz z panią, pani Wiktorio. I nie czynię tego, bo muszę, ale dlatego, że bardzo tego chcę. Tak czy inaczej to tylko marzenia, chwilowy zapał. Uparcie kontynuowałam. Takie życie nie może ci dać szczęścia. Ważne jest, pani Wiktorio, nie to, co się robi, tylko jak to się robi. Wiele razy narzekamy, że to, że tamto, ale tak naprawdę nic nie robimy, aby to zmienić. Mamy pretensje do wszystkich, o wszystko, a tak naprawdę to nie wiemy, czego chcemy. Brakuje nam celu, jakiegoś sensu, czegokolwiek, co wprawiłoby w ruch taką wewnętrzną chęć do życia, może pasję? Przestałam mówić. Myślałam. Miała rację. Jej słowa mnie policzkowały. Czy ja kiedyś w życiu chciałam czegoś naprawdę? Czy było coś, za co mogłabym poświęcić wszystko, nawet życie? Czy ja zawsze byłam otoczona taką trywialnością? Wreszcie, czy ja w życiu miałam jakąś pasję? Łatwo poddałam się słabości, stąd był już krok do choroby. Nie mając pasji, nie byłam w stanie przyciągać też innych. Oddalali się ode mnie, bo zamiast ich podnosić na duchu, wlewałam w ich serca zniechęcenie. Życie przestało mnie interesować, dlatego utraciłam osoby sobie bliskie, przyjaciółki z dawnych lat, sąsiadki. Maria powiedziała coś bardzo ważnego. Bez pasji, bez mocnych i szlachetnych pragnień, bez jasnych celów, które chce się osiągnąć, życie zaczyna tracić sens, dopowiedziała.
I znowu musiałam przyznać jej rację. Stawiałam sobie jednocześnie pytanie, czym jest pasja? Czym są marzenia i pragnienia? Chciałam postawić również jej te pytania, ale powstrzymałam się, może lepiej nie dzisiaj, innym razem. Idź już. Chłodnym spojrzeniem pokazałam jej drzwi, ale w sercu wszystko drżało. Niech coś jeszcze powie. Pragnęłam. Tak, na mnie już pora. I poprawiając swój kapelusz, znowu się do mnie zbliżyła. Pani Wiktorio, więc widzimy się jutro? I uśmiechnęła się. Myślałam, że serce wyskoczy mi z radości. Dobrze, dobrze. Przyjdź jutro. Nie myślałam i tak nigdzie wychodzić. Chciałam powiedzieć to tonem obojętnym, ale ona wiedziała, że bardzo chcę, aby wróciła. Potrzebuję jej.